Finał drugiej serii True Detective już za nami. Tymczasem bardzo wiele osób wciąż zadaje sobie pytanie, o co tak naprawdę chodziło w całym tym sezonie. Dlatego zamiast robić klasyczne podsumowanie, które zresztą zrobiliśmy już na naszym podcaście na SoundCloudzie, zdecydowaliśmy się przybliżyć Wam nieco zawiłości całej tej fabuły. Pomijając oczywiście wszystkie te szczegóły, które w finale i tak okazały się być nieistotne. Żeby zrozumieć punkt wyjścia drugiej serii, musimy wiedzieć, czym jest tak zwany MacGuffin. Jest to taki element, który z jednej strony napędza fabułę, a z drugiej strony motywuje działania bohaterów, ale sam w sobie nie jest istotny. Funkcjonuje tylko jako punkt wyjścia dla dalszej historii. No to zaczynamy. Zabójstwo. I to jest właśnie ten tak zwany MacGuffin tego sezonu. Zabójstwo Kaspara było przypadkowe, ale ponieważ był to człowiek bardzo wpływowy, namieszało w życiu wielu osób. Jak dowiadujemy się w finale, Kaspar zginął z zemsty. W 1992 roku podczas zamieszek w Hollywood trzech skorumpowanych policjantów dokonało rabunkowego napadu na sklep jubilerski i ukradło cenne niebieskie diamenty, zabijając przy okazji parę właścicieli. Naocznymi świadkami zdarzenia było dwoje kilkuletnich dzieci, Laura i Leonardo. Sprawcami byli Burris, Dixon oraz Chief Holloway, który ich chronił, a także Ben Kaspar. Po latach Leonardo i Laura, dziś jako Erika, rozpoczynają swoją wendetę, a pierwszy pod nóż idzie Kaspar. Sposób zabójstwa, jak i miejsce porzucenia zwłok są całkowicie przypadkowe. Kaspar i cała reszta. Po napadzie policjanci przenieśli się z LAPD do Vinci PD, gdzie mogli dalej bezkarnie działać i współpracować z lokalną mafią. Ostatecznie skradzione diamenty znalazły się w posiadaniu Kaspara, mającego powiązania z wieloma organizacjami i osobami, w tym między innymi z Frankiem Semionem, którego był partnerem biznesowym, rosyjsko-żydowskim gangsterem Osipem, grupą Catalyst i synem burmistrza Tonym Chesanim, z którymi organizował zamknięte seks imprezy dla elity LA, a nawet z ojcem Ani Bezzerides i organizacją The Good People z czasów młodości. Na wszystkich zbierał też haki, które przechowywał na dysku, który po jego zabójstwie zniknął z jego domu. Ten dysk stał się przedmiotem poszukiwań zarówno policjantów prowadzących śledztwo w sprawie jego śmierci, jak i przestępców i polityków, na których miał kompromitujące materiały. Ostatecznie okazało się, że dysk był w posiadaniu Lory i Leonardo, którzy chcieli wykorzystać go jako wabik na pozostałych zabójców ich rodziców. Sam dysk był pusty, bo wykasował go specjalny program zainstalowany na nim dla bezpieczeństwa przez Kaspara. Co w tym wszystkim robi Frank Semyon? Semyon posiadał kiedyś firmę zajmującą się utylizacją śmieci, która zamieszana była w proceder wywożenia odpadów na tereny znajdujące się na północ od LA, aby obniżyć ich wartość i zniechęcić potencjalnych inwestorów. To właśnie skażoną ziemię oznaczały patyki z różowymi wstążkami, które widzimy w pierwszej scenie sezonu. Burmistrz Chessani, Kaspar, Frank i grupa Catalyst dobrze wiedzieli o planowanej tam wielkiej inwestycji, trasie kolei dużych prędkości. Zakładali więc odsprzedanie ziemi w cenie z wielokrotnym przebiciem.
Semion sprzedał swoją firmę i przekazał 5 milionów dolarów Kasparowi, który miał dostarczyć je grupie Catalyst w zamian za udział w interesie. Kaspar został zamordowany, zanim zdążył przekazać pieniądze, a 5 milionów dolarów wyparowało. Jak się potem okazało, Semion straciłby je i tak, ponieważ jego wspólnik wraz z Osipem powoli przejmowali jego majątek, skupując udziały w jego klubach. Po śmierci Kaspara jego udziały zostały potajemnie przejęte przez Osipa i Tony'ego Chessani, a Semion został z niczym. Dlatego Semion, wiedząc, że stracił wszystko, decyduje się spalić swoje kluby i odzyskać pieniądze, które zostały mu skradzione. Jaki związek z fabułą mają seks imprezy? Z samym wątkiem głównym? Średni. Kaspar, grupa Catalyst, Osip i młody Chessani przywożą kobiety z Europy Wschodniej i robią z nich ekskluzywne prostytutki, które obsługują zamknięte imprezy, na które przychodzi śmietanka LA, w tym m.in. politycy, policjanci i biznesmeni. Podczas imprez zbierają na nich kompromitujące materiały, którymi potem ich szantażują. Dziewczyny są pod wpływem narkotyków, a jeśli któraś wykaże niesubordynację, grozi jej śmierć. Taki los spotkał już Taszę, ulubienicę Kaspara, która próbowała zaszantażować szantażystów i za to została zamordowana w chatce w lesie przez Tony'ego Chessani. To właśnie o historii Taszy Ani Bezzerides dowiaduje się od odnalezionej podczas orgii dziewczyny, której wcześniej zaginięcie zgłosiła jej siostra. Dziewczyna ta o imieniu Vira przesłała jej zdjęcia, które zrobiła Tasza, pokazujące Kaspara na jednym z seks przyjęć. Na zdjęciu widać też przefarbowaną na rudo Erikę, która zanim stała się asystentką Kaspara, a ostatecznie jego morderczynią, pracowała jako prostytutka na przyjęciach. Widać tam także słynne niebieskie diamenty. Śledztwo. Zarówno zabójstwo Kaspara, jak i zaginięcie dysku stają się przedmiotem śledztwa prowadzonego przez trójkę policjantów. Ani Bezzerides, Raya Velcoro i Paula Woodroffa. Szybko okazało się jednak, że śledztwo nie miało zakończyć się rozwiązaniem zagadki zabójstwa, a zadbać o to mieli skorumpowani policjanci związani wcześniej z napadem na sklep jubilerski. Bali się, że śledztwo mogłoby doprowadzić do nich i ich nielegalnych interesów, dlatego równolegle do śledztwa prowadzonego przez Ani szukali dysku i diamentów na własną rękę. Kiedy ekipa Bezzerides zrobiła się zbyt niebezpieczna, zaaranżowano strzelaninę z producentami metamfetaminy, w której zginęło wielu policjantów, w tym Dixon. Ani Bezzerides została potem zdegradowana, Ray Velcoro stracił pracę w policji, a śledztwo umorzono. Do czasu, kiedy prokurator stanowa Catherine Davis zleca całej trójce tajne śledztwo, bo podejrzewa, że policjanci z Vinci przekupili kandydata na gubernatora, by zamknął śledztwo Kaspara. To oczywiście nie ma znaczenia, bo prokurator zostaje zabita, a w jej morderstwo wrobiony Ray Velcoro. Burris zabija też Woodroffa, a Ani Bezzerides jest poszukiwana za zabójstwo ochroniarza podczas seks przyjęcia.
Więc o czym tak naprawdę był ten sezon? I tu przechodzimy do najciekawszej części, bo w zasadzie w tym momencie możecie zapomnieć wszystko, o czym wcześniej mówiliśmy. Ten sezon, jak twierdzi sam Nic Pizzolato, a w sumie to chyba on najlepiej o tym wie, był o problemach rodzicielstwa. Pizzolato sam niedawno został ojcem, ma też jakieś traumy z młodości i to go zainspirowało. Annie Bezzerides, gwałt w dzieciństwie, obwinianie ojca, problemy w relacjach. Paul Woodruff, chora psychicznie matka, nieakceptująca jego i jego orientacji. Ray Velcoro, etos ojca i ograniczenie praw do własnego syna, który dopiero na końcu okazuje się jego biologicznym dzieckiem. Frank Semyon, ojciec sadysta, o którym wspomnienia powracają nawet w chwili śmierci i problemy ze spłodzeniem własnego potomka. Leonard i Laura, dzieci, które w brutalny sposób straciły rodziców. Zaskakujące, prawda? To oczywiście tylko drobna część całej historii, która została nabudowana w drugim sezonie. Pizzolato przyznał w jednym z wywiadów, że pracując nad drugą serią, każdy bohater dorobił się takiej bardzo obszernej historii, która była w tak zwanym backgroundzie, czyli po prostu nie widzieliśmy jej w samym serialu. Wygląda na to, że tak dużo faktów znalazło się poza kadrem, że my jako widzowie dostrzegliśmy tylko chaos i brak logiki w różnych poczynaniach poszczególnych bohaterów. Czyli mówiąc w skrócie, widzowie nie wiedzieli tego wszystkiego, co wiedzieli scenarzyści. Oczywiście bardzo chętnie posłuchamy Waszych teorii na temat drugiej serii. Wpisujcie je w komentarzach, co sądzicie o całym tym sezonie. Przy okazji nieśmiało przypominam, że trwa nasza kampania crowdfundingowa w serwisie polakpotrafi.pl pod adresem polakpotrafi.pl/projekt/jakbyniepaczec. Zbieramy tam na dalszy rozwój naszego kanału oraz na sprzęt, który pozwoli nam produkować jeszcze lepsze programy dla Was.